Hej, dzisiaj zapraszam Was na haul kosmetyczny. Ostatni haul, jaki robiłam, był w lutym i były to kosmetyki z Londynu. Tym razem mam kosmetyki, które mi się uzbierały przez jakiś czas, czy to z promocji w Rossmannie, w Naturze. Mam dwa kosmetyki z Avonu e, i mam zamówienie z roseroseshop, czyli kosmetyki azjatyckie, takie bardziej naturalne. I głównie na tym się opierały moje ostatnie zakupy, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam dalej. Zacznę może od odżywki, jaką udało mi się kupić w T K Maxxie za dość dobre pieniądze. Za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć kupiłam pół litra odżywki The Organic House White Tea and Ginger Clarifying, Clarifying Conditioner. Tak wygląda opakowanie. Mamy pięćset mililitrów z pompeczką, więc e, bardzo przyjemna aplikacja. Mam nadzieję, że sama odżywka w sobie też będzie dobra. Wszystkie tutaj składniki są organiczne, naturalne. Zobaczymy, jak się sprawdzi i nie powiedziałam, że jest to do włosów przetłuszczających się, więc miejmy nadzieję, że sama odżywka nie będzie powodować jeszcze większego przetłuszczania się włosów. Pachnie, tak bym powiedziała, no tak cytrynowo z imbirem. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzać, na pewno dam Wam znać. Mam tutaj dwa kosmetyki z Avonu. Pierwszy z nich jest z serii Planet Spa i jest to krem z afrykańskim masłem shea. Jest to krem do rąk, łokci i do stóp. Ma ono siedemdziesiąt pięć mililitrów i jest nie w tubce, tylko jest po prostu wykręcane. Tak wygląda. Mam nadzieję, że tutaj nic nie wywalę, ale zapach tego jest obłędny. Ale to pachnie jakimś karmelem. Ostatnio wszystko kupuję z karmelem. Mimo tego, że nie wąchałam tych kosmetyków, tylko tak sobie w ciemno zamówiłam. Pachnie cudownie. E, mam nadzieję, że będzie się dobrze używać. A zresztą posmaruję sobie ręce, a co? Ma dość takie rzadkie, rzadką konsystencję, ale zobaczymy. Bardzo ładnie pachnie, więc od razu test na żywo. No ja głównie kupiłam to z przeznaczeniem do dłoni, że jak idę spać, żebym po prostu sobie odkręciła, wzięła trochę kremu na dłonie i posmarowała. Pachnie obłędnie. Z tego już jestem zadowolona. Jeżeli chodzi o promocję w Naturze, było minus czterdzieści procent, jeżeli kupiło się minimum dwa kosmetyki z kolorówki. Ja kupiłam tylko dwa, ponieważ no, na nic się nie mogłam zdecydować. Nie było e, aż takiego dużego wyboru, ja już byłam pod koniec tej promocji, ale na pewno chciałam kupić e, bronzer z Kobo. Jest to ten Kobo Professional Matte Bronzing and Contouring Powder. E, i jest ten bronzer różni się od większości bronzerów tym, że jest on w chłodnym odcieniu, czyli idealnie nadaje się do konturowania twarzy i ten bronzer ma naprawdę cudowny odcień. Nie wiem, wy pewnie go nie zobaczycie, bo on nie jest aż tak ciemny, Ale ogólnie ma bardzo, tutaj jest, e, ma bardzo ładny taki chłodny odcień i bardzo serdecznie go polecam. Jak na razie jestem z niego naprawdę bardzo zadowolona, a kosztował z jakieś piętnaście złotych, bo on normalnie kosztuje w granicach dwudziestu złotych, więc na promocji myślę, że to było jakieś piętnaście czternaście złotych. Ja mam tą jaśniejszą wersję, bo z tego co widziałam były dwie wersje, ta ciemniejsza i jaśniejsza. Ja dla siebie, że zazwyczaj jestem dość jasna, wybrałam tą jaśniejszą. I drugi produkt, jaki kupiłam w Naturze, jest tusz z Pierre René. Tak naprawdę nie miałam zbyt wielu kosmetyków z Pierre René. Zawsze chciałam mieć te produkty, bo dużo osób je polecało i tak dalej, i tak dalej, ale u mnie jest dość ciężko z dostępnością, ponieważ tam, gdzie pójdę do Natury, nigdy nie ma Pierre René. Ale znalazłam już taką Naturę. Niestety szafa była bardzo mocno wybrakowana i nie było z czego wybierać, a że ja zawsze mam deficyt tuszy do rzęs, jakoś mi się kończą i nigdy ich nie mam, to postanowiłam, że kupię sobie i wybrałam wersję Long Lash Mascara, oczywiście w kolorze czarnym. I ta maskara ma wydłużać i pogrubiać. A ona regularnie kosztuje około dwadzieścia złotych, to na promocji też była w granicach jakichś pięciu, piętnastu złotych, coś koło tego. Szczoteczkę ma taką zwykłą, prostą. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. Poużywam, zobaczę dalej. E, tego samego dnia, co te dwa produkty z Natury, kupiłam sobie dwa produkty z Golden Rose. E, jest to pomadka i konturówka. Zacznę może od pomadki, bo jak na razie jest na dobrej drodze, żeby być moim ulubieńcem. Jest to ta pomadka z serii Velvet Matte, e, czyli pomadki takie bardzo matowe. Ja wzięłam sobie numerek zero siedem. To jest taki ładny, zgaszony róż. Mm, wygląda przepięknie, naprawdę utrzymuje się, nie wiem jak to w kamerze będzie wyglądać, ale na żywo jest to taki e, typowy, brudny róż i te pomadki kosztują jedenaście dziewięćdziesiąt. E, I do tego sobie kupiłam konturówkę Dream Lips Lip Liner. Ta konturówka jest w kolorze pięćset dwanaście. E, niestety, jeżeli chodzi o tą konturówkę, miała być dopasowana do tej szminki matowej. E, niestety, ale nie jest w takim kolorze. Nie wiem, czy w kamerze będzie to widać, a ta konturówka jest taka bardziej czerwona, mm, malinowa bardziej, a ta szminka jest bardziej taka typowa, zgaszona, różowa i no nie współgra to ze sobą. Ja myślałam, że e, mniej więcej to ten sam kolor, ale jak się okazuje, czasami panie nieodpowiednio nam dobierają te kolory. E, nie pamiętam dokładnie ceny tej konturówki, ale myślę, że było to w granicach jakichś, nie wiem, siedmiu ośmiu złotych maksymalnie.
Dobra, e, teraz może Wam pokażę dwa produkty, trzy produkty, jakie kupiłam na tej promocji w e, Rossmannie, minus czterdzieści dziewięć procent na pudry, róże, bronzery, podkłady i tak dalej. Kupiłam tylko korektor i róż i rozświetlacz. Zacznę od korektora, ponieważ jest to korektor, który e, jako pierwszy dostałam od mojej przyjaciółki, ponieważ dla niej był za jasny, wtedy miałam w kolorze Ivory i mówiła, a dobra, dla Ciebie jest za jasny, ja mam dość jasną cerę, u mnie się jakoś tam sprawdzi. Ale zakochałam się w tym korektorze, a mowa tu o Astor Skin Match Twist Concealer Pen. Jest to ten e, korektor w pisaczku. Ja go uwielbiam. Tym razem nie kupiłam sobie w kolorze Ivory, bo jak robiłam sobie swatcha na ręku, to mówię, matko, jakie to białe, a ja ostatnio używam trochę ciemniejszych tych produktów i mówię, jejku, to na pewno nie będzie dobrze wyglądało, więc wzięłam sobie w kolorze zero zero dwa Sand. Pod oczami wygląda naprawdę fantastycznie, naturalnie, e, nie zbiera się w zmarszczkach. On normalnie kosztuje około trzydzieści złotych, tam chyba dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Na promocji zapłaciłam za niego e, jakieś szesnaście złotych. Daje radę, robi robotę ten korektor i nie jest jakoś tak masakrycznie drogi. I dwa produkty, jakie jeszcze udało mi się kupić, jest to róż i rozświetlacz z Lovely. Mi się wydaje, że to są jakieś nowości, bo wcześniej nie widziałam tych produktów. E, jako pierwszy kupiłam sobie róż, bo to są oba produkty wypiekane, bo nie wiem, czy powiedziałam. I róż nazywa się Tempting Cheeks. E, ten róż może nie jest zbyt różowy, jest bardziej taki bordo. Ja mam go aktualnie na policzkach. E, wygląda całkiem ok, tyle że dla osób, które nie lubią rozświetlenia na twarzy, e, jakiegoś, mm, nie wiem, takiego błysku, to nie polecam, ponieważ ten róż ma dość metaliczny taki połysk. Nie wiem, czy wy to zobaczycie, ale ma metaliczny połysk. E, no, taką ma swoją fakturę, ale jeżeli delikatnie nałożymy go e, na kości policzkowe, to naprawdę fajnie wygląda, mi się podoba. E, przy czym cena też nie jest jakaś super e, wysoka, więc warto się skusić. One kosztują w granicach chyba dziesięć złotych normalnie, czy tam maksymalnie piętnaście, więc na promocji naprawdę można za bardzo fajne pieniądze kupić ten produkt. E, I drugi produkt e, praktycznie z tej samej serii, bo, bo też jest wypiekany, jest to Lights on Me, czyli wypiekany rozświetlacz. E, ten rozświetlacz ma przepiękne kolory. Mamy tutaj jasno-różowy, miętowy, jakiś brązowy, żółty i to wszystko sobie mieszamy. Jednak nie jest to produkt dla osób, które nie lubią drobinek, bo mimo wszystko ten rozświetlacz zawiera trochę tych drobinek. Nie przypadnie do gustu osobom, które tego nie lubią na twarzy, ale tak to fajnie wygląda. A teraz zostało nam tylko zamówienie z roseroseshop, czyli są to kosmetyki azjatyckie. E, wszystkie linki oczywiście będziecie mieli na dole e, do produktów, które są w tym sklepie.
A jeśli nie będzie produktów, to po prostu będą same nazwy. Zacznę może od kremu do twarzy. E, I ten krem nazywa się Anti-Trouble Refresh Moisture, pięćdziesiąt mililitrów. W takim biało-żółtym kartoniku przychodzi do nas. E, I to jest seria, to jest seria, nie seria. I to jest firmy Milky Dress. Nie znam tej firmy. E, tutaj mamy oczywiście, odpakowujemy, otwieramy. I jest to taki typowy żel. Pachnie świeżo, nie jest to żaden nachalny ani perfumowany zapach. Cena tego produktu to osiem pięćdziesiąt cztery dolara, e, więc jest to w granicach około trzydziestu złotych. E, myślę, że to nie jest super zabójcza cena. U nas jak najbardziej da się kupić produkty w tej cenie. Poużywamy i na pewno dam Wam znać, czy warto kupić ten e, krem. Dalej będę szła po liście. E, to jest Sebum Cut Clear Foundation trzydzieści mililitrów. Jest to podkład e, taki bardziej naturalny, zdrowszy. Przy okazji ma filtr czterdzieści. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. Tu mamy buteleczkę. E, śmiesznie to wygląda, bo nie wygląda jak typowy podkład, tylko bardziej jak jakieś serum czy coś. E, ogólnie jest to podkład do cery mieszanej. Wzięłam kolor dwadzieścia jeden, był jeszcze tylko jeden kolor jaśniejszy, ale stwierdziłam, że tamten będzie na pewno za jasny. Tak wygląda. Na pewno zrobię Wam test na żywo, bo sama jestem go ciekawa, bo dopiero wczoraj odebrałam tą paczkę. E, czekam na nią prawie miesiąc, więc jest to wyczekiwane zamówienie i mam nadzieję, że te kosmetyki się sprawdzą. I cena tego podkładu to było dziewięć trzydzieści dwa, czyli e, prawie czterdzieści złotych. Dalej mamy um, róż do policzków. Jest to taki mały słodziak i jest to jest to finger blusher. Tak wygląda. Jest to dość taki jasno-różowy kolor. Jestem też tego ciekawa, jak będzie się utrzymywał i tak dalej, ale wygląda dość naturalnie i ma też taki dość świeży zapach i ten róż kosztował trzy osiemdziesiąt dziewięć dolara, więc nie są to duże pieniądze, w granicach dziesięciu złotych czy dwunastu. E, taka mała dziesięć mililitrów, myślę, że to jest wystarczająca pojemność jak na róż. E, kolejny produkt jest to Face Conditioning Fixer e, Sample. Jest to mała taka mm, próbeczka dwadzieścia mililitrów e, sprayu takiego utrwalającego makijaż.
Tak wygląda ten spray, nie używałam, jestem bardzo ciekawa i on kosztował dolar pięćdziesiąt pięć, więc też bardzo fajne pieniądze. Myślę, że sprawdzi się właśnie w te cieplejsze dni, jak będzie makijaż musiał dłużej się utrzymywać, czy wesela, czy jakieś tam imprezy. Ostatnią rzeczą z produktów takich zamówionych przeze mnie jest krem i to jest krem z Misshy Honey Butter Hand Cream sześćdziesiąt mililitrów. Tak wygląda, dość spore opakowanie. E, na razie go nie będę otwierać, bo muszę zużyć wszystkie inne, bo jest on tu zabezpieczony i on kosztował dolar czterdzieści pięć, więc też nie są to duże pieniądze. Zobaczymy z racji tego, że większość tych kosmetyków jest naturalna, w sumie wszystkie są naturalne. E, mam nadzieję, że będą się dobrze sprawdzać. I do każdego zamówienia, powyżej tam chyba dwóch rzeczy, e, dostajemy próbki. E, zazwyczaj dostajemy pięć, albo jeżeli zamówimy więcej rzeczy, to dostajemy tam wielokrotność tego. E, ja dostałam pięć próbek, dostałam e, próbkę e, pianki do mycia twarzy z A'pieu. Dalej dostałam próbkę kremu B B z Etude House e, Blooming Fit. E, dostałam jeszcze Skin e, Turnaround Pore Refine Silky Essence z Mizonu, czyli jest to jakiś pewnie też krem, e, z, nie wiem, zmniejszający pory czy coś. Dalej Essential Source, e, jest to krem jakiś witalny. Najgorsze jest to w tych większości próbek i opakowań kosmetyków azjatyckich jest to, że tak naprawdę tylko przód jest napisana nazwa trochę po angielsku, a reszta to są chińskie znaczki. Ostatnia próbka ma e, przepiękne opakowanie, bo wygląda jak taka buteleczka jakiejś wody czy e, mleka i jest to z Etude House Sparkling Toxic e, All-in-One Gel. E, Ja bardzo lubię przeróżne próbki dostawać w kosmetykach, które zamówiłam. To zawsze jest takie miłe, bo mimo tego, że zamówiliśmy kosmetyki, to mamy jeszcze jakieś dodatkowe w prezencie. I to już byłoby na tyle. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam. Oczywiście, jeżeli którykolwiek z tych produktów używałyście, to dajcie mi znać, jak się u Was sprawdzają, czy polecacie je, czy może odradzacie. A teraz się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!